Witam serdecznie. Dzisiejsza propozycja jest to shorba frik, czyli zupa akurat w moim przypadku pochodzenia algierskiego. Za chwilę pojawi się lista składników. Cebulę obieramy i blendujemy. W moim przypadku jest to czerwona cebula, ale można wybrać taką, jaką się ma. Po zblenderowaniu cebuli będziemy ją podsmażać na oliwie. Warto pomieszać, żeby się po prostu wszystko wymieszało i żeby się jednak nie przypalała ta cebula. Tak dodajemy mięso, w moim przypadku jest to pierś z kurczaka oraz przyprawy sól, pieprz i ras el hanout. Mieszamy i też warto w tym momencie dodać odrobinę wody, żeby się po prostu to wszystko nam nie przypaliło. Pomidory sparzone i obrane ze skóry, mogą to być też pomidory z puszki, w zależności od tego, co mamy. Wraz z koncentratem blenderujemy lub ścieramy na tarce. Dodajemy nasze warzywa, obrane warzywa, jest to marchewka, pietruszka, seler, cukinia i ziemniak. Następnie dodajemy zblenderowane pomidory wraz z koncentratem, a następnie dolewamy wody, aby wszystko przykryło. Przykrywamy przykrywką i gotujemy do miękkości warzyw. Jest to około 30-40 minut. Po tym czasie wyciągamy warzywa, ponieważ te warzywa będziemy blenderować i dodawać je ponownie do zupy. Dzięki temu zupa jest dość gęsta i warzywa także zostaną wszystkie zjedzone. Także blenderujemy nasze warzywa, a następnie dolewamy to wszystko do gotującej się zupy.
W tym momencie dodajemy także ugotowaną ciecierzycę, kaszę. W moim przypadku jest to kasza frik, ale można użyć też kaszę jęczmienną oraz dodajemy miętę suszoną. Mięta suszona daje fajny smak w tej zupie. Wszystko przykrywamy i gotujemy około 15 minut do miękkości kaszy. Zupę podajemy z cytryną, pietruszką oraz harisą, jeśli ktoś woli na ostro. Dziękuję.